Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z siedziby Zakładu Inżynierii Miejskiej w Mikołowie na otwarcie ofert w przetargu nieograniczonym pisemnym na świadczenie usług sprzętowo-transportowych przy wykonywaniu wykopów obiektowych i liniowych umożliwiających usuwanie awarii wodociągowo-kanalizacyjnych na terenie miasta Mikołów. W terminie wpłynęła do nas jedna oferta. Przystępuję do otwarcia koperty, w której oferta się znajduje. Jest to oferta złożona przez firmę A L G Andrzej Gasz z siedzibą w Gostyni, ulica Pszczyńska dwieście osiemdziesiąt, a kwota, na jaką opiewa oferta, to dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta czterdzieści pięć złotych netto. Kwota ta podana jest w netto. A L G Andrzej Gasz z siedzibą w Gostyni dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta czterdzieści pięć złotych. Tak jak mówiłem wcześniej, była to jedyna oferta, która została złożona w tym postępowaniu. Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam do śledzenia kolejnych przetargów, które są ogłaszane na naszej stronie B I P oraz na stronie internetowej Z I M. Także bardzo Państwu dziękuję. Miłego weekendu.